Dzień dobry, Łukasz Biniek, firma Yara Poland. W technologii proponowanej przez nas na tym doświadczeniu zastosowaliśmy nawóz Yara Mila Corn 7-20-28, częściowo wysiany rozsiewaczem przesiewnia, a częściowo zastosowany w podsiewacz. W dawce łącznej 350 kg na hektar. Produkt ten zawiera poza azotem, fosforem i potasem również magnez i siarkę oraz 4 mikroelementy, w tym cynk, jakże ważny w uprawie kukurydzy. A propos azotu, zastosowaliśmy produkt Yara Bela Sulfan, dzieląc go na dwie dawki. Tak? Pierwsza dawka została zastosowana przedsiewnie, a druga zostanie zastosowana w fazie około powiedzmy 4-5 liści. Produkt ten poza azotem zawiera również siarkę i wapń, troszeczkę magnezu, co mając na uwadze stanowisko oraz niskie pH, powinno przynieść i moim zdaniem przyniesie bardzo dobre efekty. A propos nawożenia dolistnego, zastosujemy w fazie około 5-6 liści produkt Yara Vita Kukurydza z dużą zawartością fosforu i cynku, żeby w tej początkowej fazie wzrostu kukurydzy właśnie dostarczyć roślinie efektywnie fosfor i cynk. Dziękuję.